800+ powinno zostać odebrane Ukraińcom, którzy w Polsce nie pracują. Ten demagogiczny, nielogiczny i bezsensowny postulat zaproponował Karol Nawrocki. Chce złożyć ustawę, która będzie odbierała 800+ Ukraińcom, którzy w Polsce nie pracują. Oglądaj do końca, a dowiesz się nie tylko, dlaczego ten postulat jest niepotrzebny, ale też po prostu szkodliwy dla Polaków. Zacznijmy od tego, dlaczego ten postulat jest po prostu niepotrzebny. Jest to stworzenie problemu, który nie istnieje. Przytłaczająca większość Ukraińców pracuje. Więcej dorosłych Ukraińców w Polsce pracuje niż dorosłych Polaków. Generalnie więcej oni wpłacają za pomocą podatków dochodowych do naszej gospodarki, niż my im wypłacamy w postaci 800+. Bilans dla nas, dla Polski jest po prostu dodatni. W przypadku osób, które nie pracują, Ukraińców, którzy nie pracują, głównie są to po prostu matki, które opiekują się dziećmi, a ich mężowie albo pracują, albo właśnie walczą na Ukrainie. Pieniądze, które są obecnie przeznaczane na ukraińskie dzieci, są marginalne. I jest dzisiaj wprowadzony już obowiązek. On realnie obowiązuje, że jeśli dziecko dostaje te 800+, w sensie jego rodzice na to dziecko, to musi ono kształcić się w polskiej szkole i uczyć realnie języka polskiego. Wiemy już, że jest to postulat niepotrzebny, ale dodatkowo ten postulat jest także po prostu szkodliwy. Dzisiaj z realnych, rzeczywistych danych wiemy, że większość, przytłaczająca większość, prawie wszyscy Ukraińcy, którzy mogą pracować, faktycznie pracują. Odebranie więc tego świadczenia dla tej garstki osób, które nie pracują, nie dość, że spowoduje chaos biurokratyczny, będzie więcej przepisów, urzędowa kontrola będzie wymagała znacznie więcej pracy i zasobów, również finansowych naszych urzędników, aby przesiać, kto pracuje, kto nie, komu się należy w tym miesiącu, kto w tym miesiącu jest bezrobotnym, kto już podjął pracę i tak dalej. To bardzo skomplikowany proces, który zdecydowanie utrudnia przyznawanie tego takiego podstawowego świadczenia. No i jest jeszcze sprawa obniżenia standardów na rynku pracy, również dla Polaków. No bo Ukraińcy już dziś często w niektórych aspektach, na niektórych segmentach rynku stanowią niezdrową konkurencję dla Polaków, tym samym obniżając płace i standardy w danej dziedzinie. Teraz pracodawca będzie mógł ich również szantażować tym, że jeśli nie będzie pracował i go zwolni, no to odbiorą mu 800+ na dziecko, jego żona w domu nie będzie miała nawet za co kupić pieluszek dziecku, a więc ten sam pracownik, ten sam ukraiński pracownik będzie bardziej skłonny podpisywać czy też pracować po prostu za niższe pieniądze, niż w rzeczywistości mu się należą. A to obniżenie standardu na rynku pracy również dla Polaków. Więc ta ustawa jest nie tylko niepotrzebna, zbędna, jest to stworzenie problemu, który realnie nie istnieje. W dodatku może spowodować również efekty szkodliwe, również dla nas. Nie daj się politycznej demagogii strachu. Obserwuj i podaj ten film dalej.